Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie. Oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa ani torby, ani sandałów. I nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
Pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy to słowo, jak Pan Jezus wysyła siedemdziesięciu dwóch uczniów, aby głosili dobrą nowinę. We, według Ewangelii Łukasza pierwszych Pan powołuje apostołów, a teraz powołuje uczniów. Ich misja uczniów jest zupełnie inna niż tych, których nazywamy apostołami. Dlaczego siedemdziesięciu dwóch? Jest taka teoria, że według Księgi Rodzaju, według tekstu hebrajskiego, po potopie Bóg wyprowadził siedemdziesiąt narodów z tej linii Noego, który się uratował wraz ze swoją rodziną. Ale według tekstu Septuaginty, czyli tłumaczenia Biblii na język grecki, z której najprawdopodobniej korzysta Łukasz, mamy tam właśnie wy, wy, podaną cyfrę siedemdziesiąt dwa narody, które wywodzą się z tej linii Noego. W każdym razie z celem i sensem tych powołanych jest to, że do powszechności każdego ochrzczonego należy głosić dobrą nowinę, aby wyjść na cały świat i aby głosić Ewangelię tam, gdzie jej nie słyszano, albo także przypominać tą Ewangelię tam, gdzie już ją usłyszano, a która stała się niebrana pod uwagę przez tych, którzy są członkami Kościoła lub którzy tymi członkami Kościoła jeszcze nie są. I to jest wezwanie do powszechności głoszenia Królestwa Bożego, Ewangelii. Druga rzecz to jest taka, że występuje tam słowo żniwo.
Żniwa wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Symbolika żniwa według świata judaistycznego jest bardzo ważna, ponieważ na okres żniw przypadają trzy najważniejsze święta. Święto Paschy, święto Przaśników i święto Namiotów. To są wszystko święta związane z obecnością Boga w życiu człowieka. Ale także żniwa są pewnym symbolem według Biblii zbliżającego się końca świata. Tego, że przyjdzie taki moment, że Pan przyjdzie na świat i rozdzieli pszenicę od plew, ziarno od reszty. I to jest także wezwanie dzisiejszej Ewangelii, żeby przygotować siebie na spotkanie. Kiedy przychodzi Mesjasz do człowieka? Wtedy, kiedy człowiek na to spotkanie jest gotowy. Czyli kiedy najbardziej otwierany jest na łaskę Pana. Ale o tym wie Chrystus i On najlepiej wie, kiedy przyjść. Ale bardzo ważny jest tutaj udział tych, którzy są posłani, aby głosić dobrą nowinę. Jeden ze znajomych mi opowiadał, że przeżył wspaniałą przygodę, ponieważ będąc na delegacji, swoim zwyczajem zawsze rano wstawał i modlił się. Kiedyś to się wstydził tej modlitwy, robił to po cichu, wychodził gdzieś tam z Biblią. Teraz mówi, że chyba dorósł i z wiekiem przestał się wstydzić, tylko po prostu zrozumiał, co to słowo mu daje i dlatego też modlił się tam, gdzie, gdzie, gdzie też mieszkał. I kolega go podpatrywał i potem zaczął z nim rozmawiać, co on tam robi, co on tam czyta. I ten znajomy opowiadał mu, że on dzielił się tym, co Słowo Boże do niego mówi, a ten rozmówca po prostu tylko i wyłącznie słuchał i zadawał pytania. Ale na końcu powiedział mu, że bardzo mu dziękuję za to, że go nie nawracał, ale dzielił się swoim doświadczeniem wiary. I to jest właśnie dzisiaj to powołanie, że my mamy pójść ze swoim doświadczeniem wiary, także swoim doświadczeniem Boga, który przeżywamy, aby przygotować siebie na żniwa, siebie i innych. Dalej tutaj też jest bardzo ważne w tej Ewangelii, że tam jest proście Pana żniwa. Ci, którzy są już powołani, tak jak ja, pierwszym moim obowiązkiem jest modlić się, aby Pan posyłał też innych do głoszenia, że ja sam nie wystarczę, że te moje pomysły też nie wystarczą, że głównym żniwiarzem, <laughs> można tak powiedzieć, jest Pan Bóg, a ja jestem Jego współpracownikiem. Dlatego muszę głosić to, co On chce, w oparciu o słowo, o nauczanie mojego Kościoła. Nie mogę głosić jakichś teoryjek, hipotez, które mi się wydają prawdopodobne, ponieważ wprowadzę ludzi w błąd. Ja mam być świadkiem, ja mam głosić to, co Bóg chce, a Bóg przemawia przez sakramenty, przez liturgię i przez nauczanie Kościoła.
Tego Kościoła, do którego ja przynależę. Dlatego dzisiaj po pierwsze pamiętajmy o powszechności misji głoszenia Ewangelii, że jesteśmy powołani, ale także módlmy się o powołanie, ponieważ nasze siły nie wystarczą, ale też opierajmy swoje życie na Bogu, nie na swoich pomysłach. Oczywiście ważne jest zaangażowanie, twoja twórczość, tak, wizja, ale najważniejsze jest, żeby pamiętać, że to Bóg prowadzi ten Kościół, aby też się nie bać tych wszystkich zmian, tych wszystkich trudności, które no, po prostu przychodzą, ale żeby zapraszać na nowo Boga, Pana tego żniwa. Dobrego i błogosławionego dnia.